You can see that its We must be skeptical
Потом выяснилось, что это фейк.
This video shows a rocket crashing into the moon, destroying the Red Square in Moscow.
of absolute Rocket.
Podcast Demagoga. Prasówka z dezinformacji.
Ho, ho, ho! Witajcie w kolejnym odcinku Prasówki z dezinformacji w podcaście Demagoga. Z tej strony świąteczny nastawiony Mateusz Cholewa. Kłaniam się nisko, a po drugiej stronie moja serdeczna, świąteczna koleżanka Wioletta Myszkowska. Cześć, Wiolu.
Cześć. Starałam się jak najbardziej takim marudnym tonem powiedzieć to cześć, żeby w kontraście do twojego rozentuzjazmowania stanąć.
Jesteś teraz w roli Grincha, tak? Ja jestem ten Holly Jolly Father Christmas, a ty jesteś już w zielonym humorze tuż przed świętami.
Tak.
Czy to jest po prostu poza?
To jest poza do zagrania dla podcastu. Ja się teraz wcielam w swoją personę, bo tak naprawdę to ja lubię święta i w sumie czemu nie. A najbardziej lubię, jak pada śnieg, ale go nie ma. No i na tym opieram swoją kreację aktorską w tym momencie. Nie ma śniegu, duże emocje w związku z tym to we mnie wywołuje i dlatego mogę być marudną dzisiaj stroną tego podcastu.
Rozumiem. Jesteśmy też marudni, jak zawsze w Stowarzyszeniu Demagog, szukając różnego rodzaju fałszywych informacji i opisując je w naszych analizach, a w ostatnim...
Tutaj to jesteśmy marudni.
Bardzo marudni i bardzo szczegółowi i czepiamy się wielu różnych szczegółów w trakcie opisywania różnorakich wiadomości, które pojawiły się czy to na Facebooku, Twitterze, czy na TikToku, a ostatnio pojawiło się ich całkiem sporo i to w związku z wydarzeniami i w naszym kraju, a także gdzieś za granicą. Myślę, że powinienem tobie oddać pałeczkę jako pierwszej, ponieważ wydaje mi się, że masz prawdziwy świąteczny prezent. To jest ten duży. Zawsze są takie małe prezenty, co wiadomo, że to albo jest na przykład gra wideo, albo coś, ale zawsze jest to jedno wielkie pudło, co jest dla najbardziej grzecznych dzieci.
A propos gier wideo, tak zacznę. <laughs> A propos gier wideo, ponieważ ci słuchacze, którzy są z nami od jakiegoś czasu, wiedzą, że każdy odcinek podcastu Demagoga to jest jakieś nawiązanie do popkultury, bo czemu nie? Mamy przykład fałszywej treści zbudowanej właśnie na takim wycinku popkultury. Ty na pewno wiesz o tym. O czym jest teoria spiskowa na temat projektu Blue Beam?
Zgadza się. Jest to jedna z moich ulubionych teorii, które kręcą się wokół tematów fałszywych bogów i kosmitów. Jeśli ktoś jest zainteresowany.
To
No.
zapraszam cię do wyjaśnienia, dlatego że to będzie mi potrzebne jako podbudówka. Dlatego przekazuję ci tę pałeczkę na chwilę, żebyś właśnie opowiedział o projekcie Blue Beam, o co mniej więcej w nim chodzi.
W telegraficznym skrócie, żeby nie zagłębiać się w szczegóły tej teorii, zakłada ona to, że gdzieś tam w tajnych bunkrach kwatery NWO opracowywany jest plan, który ma przekonać ludzi do tego, że kosmici istnieją. To tak w kontrze do tego, jak przez setki lat udawano, że UFO tak naprawdę jest wymysłem popkultury. Tym razem szykuje się plan, który ma przedstawić przybyszy z obcej planety jako nowych bogów, którzy tak naprawdę nie istnieją, tylko będą pokazywani w serii takich hologramów, które mają pojawić się na niebie i przekonać nas jako ludzkość do poddania się ich woli, no bo w końcu przybysze z kosmosu na pewno są mądrzejsi od całej ludzkiej cywilizacji, więc powinniśmy słuchać się ich przekazu. No i z tego typu teorią wychodzą jej autorzy, którzy uważają, że tego typu spisek ma gdzieś już być zawiązany i że jeśli kiedyś dojdzie do kontaktu z obcą cywilizacją, to najprawdopodobniej będzie ona właśnie wymysłem jakichś ludzkich agentów, którzy starają się przejąć kontrolę i że nie powinniśmy poddawać się wszelkim doniesieniom dotyczącym UFO, ponieważ jest to właśnie spisek, żeby odciągnąć naszą uwagę od rzeczy ważnych. Na przykład takich zdaniem autorów tego typu teorii jak, nie wiem, wycofywanie gotówki z obiegu, czy też zakaz jej używania. Także to myślę, że wystarczy jako taki krótki wstęp, czyli obcy, hologramy i NWO.
To znasz jeszcze inną wersję tej teorii spiskowej o projekcie Blue Beam, bo ja znam ją w innym wymiarze przedstawioną, zresztą nomen omen wymiarze. Osobą, która w 94 roku już opowiadała o tym projekcie, był Serge Monast. Przedstawiał się jako dziennikarz śledczy, który doszedł rzekomo do dowodów na to, że światowe organizacje, w tym na przykład NASA, chcą przejąć władzę nad światem i w tym właśnie momencie wkracza tutaj ta teoria o NWO i tym jednym światowym rządzie, który gdzieś tam rzekomo elity mają zamiar wprowadzić, że jest już cały plan właśnie wprowadzenia zjednoczenia ludzi pod takim globalnym rządem, między innymi przez wprowadzenie jednej religii, religii nowej ery. I te hologramy, o których już wspomniałeś, miałyby być wykorzystywane do tego, że w pewnym momencie na całym świecie ukazałyby się na niebie bóstwa, które są połączone z religią, która dominuje na danym terenie i one właśnie miałyby powiedzieć coś takiego, że ludzie by się właśnie zjednoczyli pod tą jedną religią. Te hologramy są właśnie takim elementem, który na którymś tam etapie miałby być wykorzystany do tego, żeby ludzi zjednoczyć. No i trafiliśmy na taki film krótki, który niby właśnie miał pokazywać hologram, który miał być właśnie związany z przeprowadzaniem już tego kolejnego kroku zjednoczenia tych ludzi pod tym jednym rządem. Ten film przedstawiał właśnie, jak tłum ludzi patrzy na niebo, a tam się ukazuje hologram, który wygląda jak portal z innego wymiaru, przez który stara się przedostać jakaś postać. Okazuje się, że to jest materiał, który jest autentyczny. Faktycznie taki hologram się pojawił. Jak doszliśmy dalej, to sprawdziliśmy, to się wydarzyło w Los Angeles. No i wygląda to bardzo realistycznie i podpisane jest jako Projekt Blue Beam w akcji. Czyli na zasadzie zaczyna się.
Pogrzebaliśmy dalej. Faktycznie wydarzyło się coś takiego, że ten hologram się pojawił na niebie w Los Angeles, ludzie patrzyli na to, był tłum, on wyglądał właśnie tak jak na tym nagraniu. Natomiast to był element reklamy. I tutaj dochodzimy do wątku popkulturowego i gier. No bo z rozmachem postanowili się zareklamować twórcy gry Asgard's Wrath 2, takiego tytułu, przy wykorzystaniu technologii wirtualnej rzeczywistości. Można w tę grę będzie zagrać. No i w ten sposób postanowili się zareklamować z okazji, no bardzo głośnej zresztą gali The Game Awards tegorocznej. No i właśnie taki sposób na reklamę. Rozmach ogromny oczywiście, wiarygodne źródła, czyli Meta, producenci i tak dalej. To wideo jest wiarygodne i na YouTubie można znaleźć na zweryfikowanych kontach i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie w tej sferze fałszywych treści krąży obcięty, że nie ma tej początkowej planszy, która wyjaśnia, że wideo zostało nagrane tego i tego dnia, gdzie zostało nagrane, żeby człowiek mógł sobie podejść i sprawdzić, w jakich okolicznościach właśnie ten hologram gdzieś tam się pojawił na niebie. Nie ma oczywiście też tego fragmentu, w którym pojawia się logo gry, więc bardzo ładnie można wpasować ten materiał do narracji dezinformujących. No to co, to mamy już zaliczone kwestie popkultury, no chyba że jeszcze coś masz.
Ja ze swojej strony na razie niestety nie mam nic, chociaż z przyjemnością dorzuciłbym jakiś film lub książkę. Chociaż jeden film chciałem dzisiaj zawrzeć w naszym podcaście, ale to nie jest coś, co może się kojarzyć z popkulturą, a raczej z wytworem dezinformacji. Ale to może za chwilę, to chyba że ty chcesz jeszcze dorzucić coś związanego właśnie z szeroko rozumianym podejściem do kultury.
<laughs> To nie wiem, to <laughs> mogę się odbić ewentualnie do tego, że skoro mamy Asgard's Wrath, tak, czyli nawiązanie do wszelkich skandynawskich odniesień i tak dalej, to możemy powędrować do Islandii i kolejnej naszej analizy, która mówiła o tym, że w Islandii zabroniono szczepionek na COVID-19. Nie wiem, czy o tym słyszałeś.
Oczywiście, że tak, to był w pewnym momencie dosyć niosący się szeroko przekaz dezinformujący i co ciekawe, on nie był tylko w Polsce, tylko trafiał też do różnych zagranicznych mediów, nie tylko anglojęzycznych, jak się okazuje.
Mhm. Wręcz jest napisane, że zakazała rzekomo na podstawie tego, że szczepienia na COVID były powodem gwałtownego wzrostu liczby zgonów. No i tutaj krążył taki zrzut ekranu z strony, która bardzo często jest przez nas wykorzystywana w analizach do tego, żeby pokazać jakieś dane. Na pewno się na nią natkniecie w naszych tekstach. Our World in Data.
No i tutaj właśnie był pokazany wykres, na którym można było zobaczyć, że w pewnym momencie ten wzrost zgonów był wysoki, no i korelowało to właśnie z wprowadzeniem szczepionek na rynek do powszechnego użytku. No ale jeśli wczytamy się w to, co faktycznie przedstawia ten wykres, no to się okaże, że z niego nie można wyciągnąć właśnie, że po pierwsze właśnie, że szczepionki były powodem zgonów, ponieważ ten wykres dotyczył czegoś zupełnie innego. Nie było tutaj podziału na osoby zaszczepione i niezaszczepione, tylko ten wykres przedstawia, zresztą też zgodnie z tytułem, bo to jest ciekawe, że ten tytuł był przekazywany dalej na tych zrzutach ekranu, skumulowaną liczbę zgonów, jeśli chodzi o wszystkie przyczyny i to w porównaniu z prognozą na podstawie poprzednich lat. Czyli pokazuje nadmiarowe zgony w momencie, kiedy je porównujemy z poprzednimi latami, no to pokazuje, że faktycznie w rzeczywistości tych zgonów było więcej, ale on nie pokazuje przyczyny. Nie da się też wyczytać, ile z tych osób właśnie było zaszczepionych czy nie, a nawet jeśli by się dało wyczytać, no to jednocześnie tutaj znowu wchodzimy w temat korelacji, czyli to, że było więcej zgonów, to nie musi od razu automatycznie znaczyć, że przyczyną były szczepionki tylko dlatego i tylko na tej podstawie, że koreluje to właśnie z faktem, że w tym czasie one się pojawiły na rynku i że w tym czasie bardzo dużo osób się nimi zaszczepiło. To jest kwestia, którą by trzeba było dalej przebadać. No i też w naszej analizie możecie przeczytać przykłady korelacji. One mnie bardzo rozbawiły, więc ja je przeczytam. Że na przykład liczba utonięć poprzez wpadnięcie do basenu jest skorelowana z liczbą filmów, w których zagrał Nicolas Cage. No ale na tej podstawie nie można oczywiście wywnioskować, że im częściej Nicolas Cage będzie grał w filmach, tym więcej osób będzie wpadać do basenu. I bardzo podobnie jest właśnie z kwestią szczepionek i zgonów, więc to była jedna kwestia. Natomiast drugą kwestią było to, czy w Islandii zabroniono szczepień. No i się okazało, że wcale nie. Koniec. I w zasadzie moglibyśmy tutaj zakończyć. Znaleźliśmy komentarz Gudrun Aspelund, która jest epidemiolożką z Islandii, która w odpowiedzi na zapytanie redakcji USA Today odpowiedziała, że nie, nie było takiej sytuacji, żeby Islandia zakazała szczepień. Szczepionki nadal są podawane i zalecane niektórym grupom wysokiego ryzyka, ale nie planuje się natychmiastowych szczepień całej populacji. To by było na tyle, jeśli chodzi o szczepionki.
A wcale nie, ponieważ jak się okazuje, mój temat całkiem zgrabnie pokrywa się z tym, co właśnie przed chwilą powiedziałaś i myślę, że możemy w temacie szczepionkowym pozostać jeszcze przez chwilę.
Niech zgadnę.
No.
Obstawiałabym, że będziesz mówił o Mike'u Yeadonie, osobie, która jest bohaterem wielu naszych analiz, mylnie przedstawianym jako były szef Pfizera.
Ha. Tak, albo były dyrektor tejże firmy, podczas gdy, warto to podkreślić, tak naprawdę był dyrektorem i wiceszefem do spraw badań alergii i układu oddechowego w firmie Pfizer. Choć jest rzeczywiście, pełni jakąś funkcję dyrektorską, to może nie całego koncernu, tylko jakiejś jego odnogi, jakiegoś jego oddziału. Ale rzeczywiście nie mylisz się, ponieważ to Mike Yeadon jest bohaterem mojego fragmentu, w którym będę odrobinę opowiadać o dezinformacji. Jak się za chwilę okaże, zbieżne te narracje powtarzają się zarówno jeśli chodzi o Islandię i zarówno jeśli chodzi o pewną analizę, na której oparł się Mike Yeadon, mówiąc w takim przydługim 10-minutowym wideo o tym, jak 17 milionów osób miało umrzeć przez szczepienia. I w tezę tę bazuje na analizie, którą opisał Denis Rancourt, taki były wykładowca fizyki z Kanady, z Uniwersytetu w Ottawie, który już jakiś czas temu, przy początku pandemii, mówił przede wszystkim, że pandemia COVID-19 to mistyfikacja i nie ma żadnego COVID-u, są tylko jakieś inne choroby. Skąd my to znamy? Od tych 3 lat zdarzało nam się opisywać o to, że COVID to tylko grypa albo jakiegoś innego rodzaju choroba i że tak naprawdę SARS-CoV-2, czyli koronawirus powodujący tę chorobę, nie istnieje, ale też wspominał między innymi...
Jestem skłonna nazwać takie fałszywe treści klasykami.
Tak? To już powoli wchodzi do naszego takiego demagogowego kanonu, można by powiedzieć, że już siadasz sobie wygodnie przed kominkiem, otwierasz taką wielką księgę i przeglądasz, co to jest grane od czasu do czasu. Lista fejkowych przebojów, tylko zamiast radiowej trójki mamy demagoga. I tenże wspomniany pan Rancourt, oprócz tego, że był właśnie wspomnianym byłym wykładowcą fizyki, opublikował też taką 130-stronicową analizę, w której opisywał liczbę nadmiarowych zgonów w 17 państwach, przede wszystkim półkuli południowej, no i opisał w niej związek pomiędzy szczepieniami, a właśnie tymi nadmiarowymi zgonami. Czyli doszedł do mniej więcej podobnego wniosku, który pojawił się w tym wpisie dotyczącym Islandii, że zaszczepienia spowodowały wzrost liczby nadmiarowych zgonów. No i tego typu wniosek mógłby być dosyć szokujący, mógłby, że tak powiem, obalać wszelkie twierdzenia o tym, że szczepienia są skuteczne i bezpieczne, o których piszemy w naszych analizach. Jednak jak się okazuje, te obserwacje pana Rancourta miały pewne wady, co wykazały m.in. redakcje Health Feedback czy PFactCheck, a także niektórzy naukowcy. Ponieważ po pierwsze, znowu wracamy do analizy o Islandii, w analizie nie rozróżniono, czy osoby, które zmarły, były zaszczepione lub też nie. Trudno zatem wskazać, czy Wśród nadmiarowej liczby zgonów przeważały osoby zaszczepione, czy też te, które szczepionki nie przyjęły. Nie można zatem jednoznacznie wykazać, że to szczepienia przyczyniły się do wzrostu zgonów, skoro nie wiemy, czy osoby te przyjęły preparat lub też nie. Po drugie, w pracy nie uwzględniono zachorowań na COVID-19 jako jednej z możliwych przyczyn zgonu. To dosyć nietypowe, biorąc pod uwagę, że mówimy o okresie, w którym zgony z powodu tej choroby były właśnie jedną z głównych przyczyn, o czym opowiadają naukowcy. Między innymi profesor Jeffrey Morris, który skomentował pracę Rancourta na platformie X, mówi, że całkowicie zignorował on fakt, że nadmierna liczba zgonów na całym świecie w dużej mierze skupia się w szczytach, które akurat odpowiadają skokom potwierdzonych przypadków COVID i zgonów przypisywanych COVIDowi. Także to, a także parę innych błędów związanych z pomiarami, to rzeczy, które sprawiają, że tą analizę trudno traktować poważnie właśnie w kontekście mówienia o pandemii i o tym, że to niby szczepionki przyczyniły się do tej liczby zgonów. Dodatkowo w trakcie samego wystąpienia Mike Yeadon powtarza jeszcze swoje różne zgrane klasyki, można by znowu do tego powrócić, czyli informacje o tym, że po szczepieniu przeciwko COVID-19 organizm atakuje sam siebie. Jest to błędna informacja. Co więcej, większe ryzyko chorób autoimmunologicznych, czyli takich, w których rzeczywiście układ odpornościowy zaczyna atakować zdrowe komórki organizmu, występuje w momencie, w którym zachorujemy na COVID, więc przyjęcie szczepionki w rzeczywistości zmniejsza to ryzyko. No i powracające też doniesienia o tym, że szczepionka po wstrzyknięciu jej w mięsień wędruje po całym organizmie i osadza się w różnych naszych organach, co też obalaliśmy w naszych poprzednich analizach, wskazując, że w krótkim czasie te składniki szczepionki są z organizmu wydalane, czy to przez wątrobę, czy przez inne narządy. Więc powracają pewne stare motywy w związku z ponowną akcją szczepień przeciwko COVID-19. Historie te stają się znowu popularne. Powracają także inne, możemy już rzec klasyki, na przykład takie dotyczące aluminium w szczepionkach, o których też pisaliśmy w naszych analizach. Więc możemy właściwie powiedzieć, tak jak co roku powtarzają się święta Bożego Narodzenia, które już tuż, tuż, tak wraz z powrotem szczepień powracają też ludzie, którzy podają dalej fałszywe informacje na temat ich bezpieczeństwa i skuteczności.
Ale są też pewne nowości. Ja na przykład chciałabym zwrócić tutaj uwagę na analizę, ale to już do doczytania samemu po zajęciach, z gwiazdką na szóstkę zadanie, że Unia Europejska zamierza zakazać jeżdżenia nocą samochodem.
Tak, to ciekawe.
Uważam, że to jest <laughs> bardzo ciekawe Fałszywa treść, nie wiem, we mnie uruchomiła taką ciekawość od razu analityczną. W zasadzie czemu nocą? <laughs> Dlaczego? O co tutaj chodzi? Bo wiadomo, że fałszywe treści są też robione po to, żeby nas emocjonalnie jakoś podburzyć. No i faktycznie no to jest fałszywa treść, która się bardzo mocno gdzieś tam rezonuje z taką narracją tego unijnego zamordyzmu, tak? Czyli ojejku, teraz zabronią jeździć po nocy. Pewnie to o to chodzi, pewnie to do tego nawiązuje i gdzieś tam stara się w tym nurcie funkcjonować. Ale jak jest naprawdę? Zapraszamy do analizy, tak samo jak w ogóle polecamy inne też nasze analizy na stronie. Ja bym na przykład tutaj podrzuciła jeszcze taką analizę, która stara się odpowiedzieć na pytanie, kto, jak i dlaczego próbował wpływać na wybory w Polsce, bo już mamy pierwsze wiadomości na ten temat. No i na przykład wyszedł raport, który jest częścią projektu Polish Election Watch, Digital Forensic Research Lab. To jest taki zespół badawczy, który jest stworzony przez Radę Atlantycką i możemy sobie na ten temat przeczytać na naszej stronie. Tak staraliśmy się zrobić taką syntezę, także zapraszamy. No i oczywiście też jednym z takich wydarzeń, które na pewno się poniosły w polskim internecie i też się pojawiły u nas analizy na ten temat, są fałszywe treści, które powyrastały po tym, co się wydarzyło w Sejmie, a raczej tym, co jeden z posłów, Grzegorz Braun, uczynił z gaśnicą, no i jak potraktował świece chanukowe, które pojawiły się w Sejmie, jako symbol jakiejś przyjaźni polsko-żydowskiej, jakiś taki znak tego, że Żydzi byli kiedyś naprawdę sporą częścią polskiej historii. Poseł Grzegorz Braun wziął gaśnicę i postanowił Hanukiję zgasić, rzucając różne oskarżenia. No i wokół tego wydarzenia wyrosło sporo fałszywych treści dotyczących właśnie samego święta Hanuki. No, spotkaliśmy się z takimi treściami wielokrotnie na temat tego, że Hanuka jest rzekomo świętem satanistycznym. Więc na przykład takie rzeczy też opisywaliśmy w Demagogów w ciągu ostatnich 2 tygodni. Też można je sobie przeczytać u nas na stronie, gdyby ktoś był ciekawy.
Ponieważ odcinek ten wyjdzie 21 grudnia, to mogę zaprosić na 22 grudnia na swoją wyjątkową analizę z serii Z kamerą wśród spisków, w której opisuję, dlaczego święty Mikołaj istnieje i jakie są dowody na to, że faktycznie magiczny dziadek w czerwonym kubraku pochodzący gdzieś z północy rzeczywiście porusza się po całym świecie i przynosi nam prezenty. Także jeśli chcecie się przekonać dla...
Czyli poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy ja to dobrze rozumiem? Czyli jesteśmy w tym momencie w Demagogu, w którym będziemy obalać fałszywe treści dotyczące tego, że święty Mikołaj nie istnieje, tak?
Tak. Tak jest, dokładnie. To jest ten moment, w którym stajemy do walki nie tylko z negacjonistami klimatu, ale także do osób, które negują istnienie świętego Mikołaja.
Z negacjonistami Mikołaja.
Tak jest i są faktycznie, jest całkiem spore grono osób, które uważa, że Święty Mikołaj nie istnieje. Ja też do takiego grona się zaliczałem, aż w końcu nie otworzyłem oczu naprawdę i nie zobaczyłem, jak to wygląda w rzeczywistości.
I właśnie dlatego pracujemy w Demagogu, dla takich chwil i dla takich momentów, kiedy możemy odkryć tę najprawdziwszą prawdę z prawdziwych. Jeśli chcecie nas wspierać w tym przedsięwzięciu, no to zapraszamy na naszego Patronite'a na przykład. Mamy tam na przykład specjalne materiały dla naszych patronów. No ale też oczywiście na naszą stronę, na media społecznościowe. Tym razem ty będziesz wymieniał, bo zawsze ja wymieniam, to teraz ty wymień.
Także zapraszamy serdecznie na naszego Facebooka, Twittera łamane na X, TikToka, a także na platformę Threads, która właśnie zadebiutowała w naszym kraju. To można by brzydko powiedzieć taki odpowiednik mikroblogów twitterowych firmowanych przez platformę Meta. Tam również już nasze konto się pojawiło. A i oczywiście do odsłuchania naszych odcinków również na YouTubie, gdzie pewnie teraz część z Was też słucha tej prasówki z dezinformacji, a mogę powiedzieć, że również będą się tam pojawiać treści, więc jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału Demagoga na tej platformie, to serdecznie również Was zapraszamy.
Nie widać tam, jak rozmawiamy, żeby było jasne. Są tylko nasze zdjęcia od czasu do czasu gdzieś tam się pojawią. Natomiast nie widać, jak rozmawiamy. Nie wiem, czy to zachęca, czy to zniechęca, ale w każdym razie woleliśmy uprzedzić.
Niemniej jednak wpadajcie, słuchajcie podcastu Demagoga, no i chyba przede wszystkim, zmierzając już powoli do końca, warto życzyć sobie wesołych i spokojnych świąt z jak najmniejszą dawką fałszu, a jak największą dawką prawdziwej, świątecznej radości.
Wesołych świąt.
Słuchaliście podcastu Demagoga realizowanego przez Sounds and Stories.
Więcej informacji o naszej pracy znajdziecie na stronie demagog.org.pl i w naszych mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Do usłyszenia.